Co cię tutaj sprowadza? Czyżby koszykówka?
No tak się składa, że tylko i wyłącznie koszykówka. Słuchajcie, jest dobra impreza, są dobre wsady. Chłopaki się rozgrzewają, mam nadzieję, że będzie dobry event. No i co, liczymy na wysokie loty.
Tak, no i właśnie tutaj speaker z zawodów rozgrzewa publikę.
Tak jest, dokładnie.
My już jesteśmy rozgrzani, nie nagrzani.
Ja jestem rozgrzany, chłopie, od wczoraj.
No
Wieczorem już mi było strasznie gorąco na myśl tego, że przyjeżdżam tutaj na ten stadion.
ale przyjechałeś samochodem.
Tak, oczywiście.
No właśnie.
Mamy w Łażowej samochody.
No.
No, od niedawna, ale mamy.
Jestem zaskoczony. Nie, no. Ale nie tak jak Flintstones. Nie, dobra, dobra.
Aczkolwiek mogło być blisko, bo wiesz co? Akurat dzisiaj żona mi Hondy nie mogła dać. Ona jest zgnita, więc mogło być jak Flintstones, ale...
Ale to przyjechałeś Hondą czy Lexem?
Lexem, luksusem, luksusem.
Lexem. Luksusem. Dobra, i mamy prezentację już oficjalną.
Tak jest, Mikołaj Świątek, to jest jego debiut, to jest jego pierwszy konkurs wsadów.
A jakby się Iga Świątek nazywała, jakby ożeniła się, wyszła za mąż za Krzysztofa Piątka?
Mikołaj Świątek.
Świątek Piątek. No. Dobra, mamy tutaj tego faworyta chyba dzisiejszych zawodów.
Tak jest. Filip, zdecydowanie.
Filip Power Pawełka.
Super atleta. Powerka.
Powerka.
Nie ma jeszcze pseudonimu, ale już tam...
Tak. Młody, młody underdog.
Tak jest.
Wojtek Andryszkiewicz z mojego rodzinnego miasta Tomaszowa Mazowieckiego.
Kurde, to nie ten, bo to jest... Kurde, to nie ten, bo to jest Wiktor.
Wiktor.
A ty masz Wojtka, powiedziałeś.
A, Wojtek jego stary też jest z Tomaszowa. Nie wiem, czy jego stary ma Wojtek, ale tak. Dobra.
Dobra.
Kacper Jarek.
Kacper i Jarek.
On ma też jakiś kanał na YouTubie.
Tak, We Get Buckets.
We Get Buckets, no.
I to w bardzo fajnej jakości oni nagrywają, bardzo fajne materiały.
Tak.
Co prawda, tak, co prawda rzadko, bo niestety w dzisiejszych czasach trzeba być aktywnym bardzo.
Nieregularnie, ale nagrywają.
Nie ma...
Tak, żeby nas czytały te wszystkie algorytmy.
Algorytmy.
To człowiek z dupy zawsze o tym mówi, pozdrawiamy.
Sztuczna inteligencja.
Tak. Może będzie lepiej.
Dobra, zaczynamy konkurs i teraz tylko bez stresu. Piego pierwszy wsad w pierwszym konkursie na Stadionie Śląskim.
Ile ma chłopak lat?
Grubo. 18.
Wow.
18.
O, a czarny jest jakby miał ze 20 parę.
No, wydzierany.
No, dobra. Publika się rozpala, rozpętała. I...
Tak jest, brawo!
Aj! Piękny debiut!
Trzy szósteczka, taka w stylu Vince'a Cartera. Jest to, można powiedzieć, firmowy wsad Vince'a Cartera, ale meczowy wsad Vince'a Cartera, gdzie łapał piłkę w prawą rękę i obracał się w prawą stronę.
No i jak oceny, oceny?
O!
No, Ewelinka troszkę za wysoko chyba.
Bardzo... Ewelinka troszkę poleciała z grubej rury, czyli tak...
No ale jedna Ewelinka lubi chłopaków, no ona jest normalna.
No, i to młodych chłopaków przede wszystkim. Ale siódemka jak najbardziej zgodzę się na pierwszy wsad.
Nie wiem, zapytam na następnym wejściu.
Błażej.
Błażej, tak, Błażej.
I Błażej będzie chyba przeskakiwał od razu kogoś na pierwszym wsadzie.
Nie, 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 nie.
Nie, jednak nie.
Na rękę będzie przeskakiwał.
Ja już wiem, co będzie.
Firmowa od Błażeja.
Windmill z ręki.
O. Bezpieczny start.
Bezpieczny start. Szczerze, jak ja startowałem, to był jeden z tych wsadów, gdzie zawsze go robiłem na konkursie i zawsze to był wsad, który musiałem robić.
No i Błażej! Poszło!
Yeah! Ładnie, ładnie!
I to z powerką!
Ładnie!
Nawet z powerką!
Niezła wysokość. 7, 7.
Ale było mocno, jak na Błażeja.
Tak.
Jak na Błażeja.
Dziewiątki, siódemki, okej.
No.
Wiadomo, wybaczamy te troszkę za wysokie oceny, ale reszta stabilnie.
Tak. Tak. No ale no, oceniał no, Dawid, organizator, więc on zawsze też chce jednak podkręcić atmosferkę.
Trzeba wybaczyć.
Tak.
Organizatorowi trzeba wybaczyć. No i teraz zobaczymy coś ciekawego.
Filip Powerka, czyli Pawełka.
Jak Filip wsadzi, to będziemy słyszeć, że wsadzi, na pewno.
Idzie, idzie, poszedł. Wow, co to urwał?
Wow! A coś urwa!
Palca! Palca urwał!
Nie, to mu nie spadło z palca! To mu nie spadło z palca! Ładnie, ładnie!
Skąd to spadło?
No! Właśnie, żebyśmy tu Geralda Greena zaraz nie mieli bez palca.
No i mamy dziewiątki.
Tak, najmocniejszy wsad na razie. Największa wysokość, aczkolwiek windmill był z ręki również bardzo ładny.
No i jeśli mieli... Tak, nie, no właśnie tutaj jeszcze wracając do Błażeja, bo żeśmy nie zdążyli tego tak do końca tego, to Błażej naprawdę mocno to wykonał. Mocno to...
Warto też wiedzieć, że Błażej to jest siatkarz, który został dunkerem. I człowiekiem, można nawet powiedzieć.
Pięknie. Dobra, jedziemy. Młodzian, najmłodszy.
Piętnastolatek, piętnastolatek.
Świetny warun.
Wiktor. Wow! Tapnął deski.
Wow, wow, tap, to był tap.
Ludzie nie zauważyli, ale on... Tak jest, to był tap dunk.
A on jest niezadowolony.
Właśnie, to się trzeba cieszyć!
Hej, Mike!
To się trzeba cieszyć!
Hej, Mike! Mike szóstka.
No niziutko, ale też nie każdy zauważył, że on uderzył deski przed wsadzeniem tyłem.
No właśnie.
Właśnie,
Taki ma klank.
to jest problem takich wsadów, że bez powtórki tego nie widać.
A, easy, easy właśnie tutaj jeszcze nam dopowiada o Wiktorze.
Dokładnie, to była paczka w stylu McClunga z tapnięciem deski. W zasadzie to ja czekam na jakieś 3 szóstki, bo to był mój konik i w zasadzie robiłem tą paczkę w każdej postaci na każdym konkursie, więc czekam na jakieś dobre 3 szósteczki. Może 540?
Teraz zobaczymy coś od boku deski, ale podejrzewam, że raczej zwykle.
Na 7,2 nie ma co liczyć, ale 540 nie sądzę. Ajajaj.
Odbija się mocno piłka od konstrukcji. Mamy z boku tą gąbkę, no jakby ktoś miał wpaść głową, to lepiej mieć niż nie mieć.
Ona jest... Tak, ale one, jak kosze były opuszczone, ja sobie...
Jest!
O, udało się!
Uuu! Szczerze, jestem na razie miło zaskoczony, bo nie ma praktycznie pudeł.
Fajnie. Chłopaki się nie spalili.
Nie spalili się, nie było na razie.
Chłopaki się nie spalili.
Ładnie.
I nie ma na razie push-offów, to...
Dokładnie. Dla oglądających może powiem, co to jest push-off. W dzisiejszych czasach dunkerzy bardzo często przeskakują ludzi. Przede wszystkim ludzi, bo to jest najbardziej ryzykowne.
Tak, mnie też przeskakiwali, nie wiem, czy się w tej kategorii łapę.
Ludzi tak, ludzi tak. Nie wysokich, ale ludzi. Więc przeskakują ludzi i często używają ludzi jako podparcia, może to jest dobre słowo, podparcia konia, albo lepiej kozła.
Konia!
Kozła.
Kozła.
W podstawówce, tak jest.
Ale nie ofiarnego.
Mieliśmy w podstawówce skok przez kozła i często odpychają się, nabierając wysokości. Więc to jest nieco ułatwienie, jeśli chodzi o wsad, ale wróćmy.
Tak, ale teraz Kacper, wracamy do konkursu. Kacper, Jarek!
O!
Wow, wow.
I próba windmilla z kozła. Nie wiem, czy to jest dobry wybór, z tego względu, że Filip zrobił identyczny wsad.
Tak, no i zrobił to czysto, więc no tutaj taktyka chyba już się walnęła.
Taktyka. Tak, no ale zasady konkursu są, że tak powiem, jasne. Odpadają dwie osoby od osoby po pierwszej rundzie już.
Czyżby Jarek się tutaj, najstarszy chyba z uczestników, spalił? Możliwe, no to jednak.
No, brodę ma największą.
Idzie Jarek bezpiecznie?
Ostatnia próba?
Bezpiecznie.
Nie, niestety nie.
Nie, ale nie, to nie próba, więc jeszcze może. Jeszcze może.
Z tego, co mi wiadomo, ma jedną dodatkową próbę. Pas. Piątki.
No tu piątki, no.
Oczywiście. Zawsze jeśli jest pudło, zawsze dajemy piątki.
Tak, żeby nie utopić gościa w konkursie.
Dokładnie.
No niech ma szansę powalczyć, nie wiem, o to trzecie, czwarte miejsce.
Chociaż... Dokładnie, chociaż tutaj nas to i tak nie ratuje, bo generalnie odpadają osoby, wiadomo, z rundy na rundę, więc już odpadnie, wiadomo, no niestety.
Tak, no Jarek tutaj, zwłaszcza, że mamy szeroki konkurs, mamy 6 uczestników, więc no Jarek, myślę, no tutaj chłopaki już bezpiecznie pojadą i wjadą do drugiej rundy. Przynajmniej ci, co otrzymali troszkę niższe oceny.
Tak patrzę tutaj po publice i naprawdę, żeby docenić to, jak wsady wyglądają, trzeba być nisko albo blisko kosza. Ciężko się ogląda z takich trybun, będąc wyżej niż obręcz, nie widząc, jak wysoko ktoś skacze, co robi, ale teraz finaliści.
Okej, czyli mamy pierwszą czwórkę.
Szkoda mi Wiktora, że Wiktor tutaj, ale właśnie tutaj brak tego, że nie mieliśmy replay.
Dokładnie, dokładnie.
I wtedy można byłoby to docenić, tak jak docenili McClunga komentatorzy Canal Plus, widząc, że zrobił tap, to tak samo tutaj Wiktorowi niestety brakło replaya.
Tak jest, dokładnie, klepnięcie w tablicę. No niestety, ale to jest też dla niego doświadczenie. Różne zasady mamy na konkursach, różną konkurencję, różne jury, różnych komentujących nawet. Często mamy lepszych, gorszych, czasem wybitnie dobrych, jak dzisiejszego dnia.
Tak, zgadzam. No tutaj aura naszej zajebistości, no myślę, że nie przyćmi tego konkursu, bo jednak chłopaki tutaj się postarają i Świątek znowu!
Z narzutu teraz. O, pudło.
Aj!
Pompka z narzutu, przynajmniej próba pompki z narzutu, aczkolwiek brakuje mu zasięgu do tego wsadu.
Popka.
No niestety, 18 lat, duży wzrost.
No, dla debiutanta jest to jednak trudny wsad na konkurs.
Tak jest. Jednak na rozgrzewce próbował i udało mu się. Oj, blisko, ale niestety, albo szybciej robić wsad, albo skoczyć wyżej.
O! Zdecydowanie tutaj troszkę rozpędu brakuje, no ale to jest kwestia treningu. No to sam wiesz, ile godzin spędzałeś, żeby to zrobić.
On więcej dzisiaj się nauczy niż przez ostatnie 2 miesiące.
No i plecaczek.
I plecaczek, jak to się mówi, for safety, nie?
Plecaczek bezpiecznie. Tak, żeby zostać w konkursie, mieć szansę zostania w konkursie.
Dokładnie. Plecak, czyli jak to wytłumaczyć? Rączki za głowę? Jakbyśmy sięgali do plecaka?
Backpack. Czyli tylnia paczka.
Właśnie. No tak.
Tylnia paczka.
No tak by było. Tak wychodzi z analogii, jak się to zrzutuje na płaszczyznę zespoloną.
<laughs> Pięknie, bo to jestem za.
No, dokładnie.
Więc tutaj Mikołaj, tak, Mikołaj Świątek utrzymał się w konkursie, czyli to już się też wykazał inteligencją, że chce zostać.
Tak.
Mówię, muszę zrobić jakiegoś pewniaka, którego nie było i zrobił to.
I co teraz zrobi Błażej?
No i teraz
O, teraz będzie chyba przeskakiwane. Jaka cisza, wszyscy się wyciszyli. Prądu nie ma. O, z tak daleka, wątpię, wątpię.
troszkę za daleko chyba.
Dość daleko ustawia.
Chyba że sobie tutaj zakodował Błażową dolną.
No, <clears throat>
I masz tam wyrysowane szarże?
różne rzeczy widziałem w Błażowej Dolnej, tylko że na Błażowej Dolnej to żadna linia się nie zgadza. Więc tutaj troszkę dalej.
No właśnie dlatego pytam, czy masz linię szarży na Błażowej.
Dobrze, spójrzmy teraz, oby bez ofiar.
Tak.
Będzie push-offik.
No musi być.
Yeah!
Wow!
Uuu!
Nie doceniliśmy Błażeja.
Warto też powiedzieć, że osoba, którą przeskoczył, ma 2 metry wzrostu.
Dobre 1,80 m. On ma 2 metry z tej perspektywy.
1,98 m wzrostu. To nie jest ty czy ja, 1,40 m w kapeluszu.
Ułomek w kapeluszu. Oj, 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 bazer, bazer bezpiecznie.
Dziewiątki.
98 Ewelina dała.
Ładnie, ładnie.
Jest pozamiatane.
Ale spokojnie, to jeszcze nie koniec, bo mamy tutaj tego gościa.
Tak.
I jeszcze jednego gościa. Chyba, tak? Tak, dobrze mówię.
Tak, Grzegorz, właśnie ten, który był przeskakiwany, ten, który był, teraz będzie przeskakiwał.
Będzie teraz wsadzał. Niestety obawiam się, że wsad pod nogą z ręki może być ciężki do zrobienia. Nie chodzi o to...
Bo jest za wolny. On jest za wolny.
Jest za wolny, dokładnie. Nie chodzi o to, że on za nisko skacze, bo akurat wsad z jednej nogi pod nogą to jest wsad po prostu, który wymaga klasyczek, ale wymaga bardzo dużej prędkości, jak się robi ten wsad.
Klasyczek.
Oj, za daleko zdecydowanie od kosza.
O, no tutaj.
Ja gdybym był...
Ale Marcin ma 2,13, panie spikerze.
Warto zauważyć, zobacz sobie, jak jest linia pod koszem. Nie wiem dokładnie, jak ona się nazywa, niestety wyszło mi z głowy.
Linia szarży.
Linia szarży. No to...
Potocznie.
O, wybija się niestety za daleko, to jest za daleko.
Wow. No i brakuje prędkości. No to już ja taki laik
Najlepsi, na przykład Dimitri Smów-Kriwenko, który robił
widzę. O, no to zawodowiec tego wsadu.
pod nogą z dwóch kroków i praktycznie, no i nie został w konkursie.
No i nie został w konkursie.
I teraz wychodzi, że Mikołaj Świątek jest geniuszem i dobrze to wszystko obliczył.
Obliczył, no.
Przechodzi do finału, na to wygląda. Ale
No i jeszcze nie, tak? Bo finał jest na trzech czy na dwóch?
jeszcze nie. Finał jest dla dwóch i dwójka robi po dwa wsady. Tak mi się wydaje. Zimno mi. Nie, że się macam, żebyś sobie nie pomyślał. Po prostu mi zimno.
Właśnie.
W środku mi jest gorąco, ale...
Myślałem, że Damian coś ode mnie chce, ale po prostu się trzęsie zimno, bo mamy tutaj teraz cień.
O, Filip tutaj coś...
Filip dla publiki.
BTL. Pod nogą.
Narzut! Wyrwało nas z krzeseł!
Uuuu.
On jest... Nie chcę użyć nieparlamentarnych słów.
Ej! Ej!
Chory jest, on jest chory.
On jest chory.
On jest chory.
To jest super atleta. To jest super atleta. Ale patrz, jak on to robi.
No.
Inni ludzie robią pod nogą, ale on z taką mocą wsadza.
No to jest powerka.
Powerka.
To jest powerka.
Uuu. Uuu.
Ej, wariacie!
Dobra, siądźmy, bo zaraz nas ludzie będą palcami wytykać. No ale...
Na pewno, na pewno.
Jak...
Jeszcze jak otworzą tego streama, jak sobie go odpalą w tym momencie, to może być słabo.
No. Jak to mówią?
Mamy foto, foto, foto. No, widzą nas tu. <laughs>
No widzą nas tu, no. Ale słuchajcie, my jesteśmy wolnymi strzelcami.
Fanami koszykówki, jesteśmy fanami, fanatykami.
Tak jest. I panami.
I panami, starszymi już starszymi.
Panami. My rządzimy tą koszykówką.
Starszymi panami.
A także najlepszy po tych pierwszych dwóch rundach.
Tak, brawa!
Chciałoby się zaśpiewać Simply the Best. Tak, będzie nam brakowało Tiny Turner.
Tak. A, myślałem, że to polskie coś.
Nie.
Tutaj pytanko od organizatora. Ile wsadów robią w finale? Po dwa.
Tak, no zróbmy show, zwłaszcza że kibice nawet w garniturach Kacper, Casey Nowakowski.
Dwa, dokładnie. Ja pierniczę. Na bogato, jest bogato!
Same celebryty.
Jest bogato!
No. No ale na Śląsku nie ma bidy, mamy czarne złoto.
No dobra, zobaczyliśmy pod nogą, co jeszcze jesteśmy w stanie zobaczyć od Filipa? Oj, myślę, że jeszcze sporo.
O, pewnie tego, a Błażej co? Zrobi jakieś obrociki?
Myślę...
Planował, czy nie?
Dwie rundy.
Dwa wsady, tak jest. Dwa wsady jeszcze możecie zaprezentować w tym konkursie. Także zaczyna Błażej!
Dobra.
I moi drodzy,
Za plecami myślę, że nie. Myślę, że pod nogą będzie próbował.
Okej, publika rozgrzewa.
Aczkolwiek ja lubię się mylić. W życiu.
Rzecz ludzka.
Wow! Mieliśmy tu próbę J. Richa, czyli przełożenie pod nogą, ale nie tą prawą, tylko pod tą lewą od zewnętrznej strony.
Tak, tutaj... No, jakbyście nie wiedzieli, suflerem Harszego, Hadzbego jest suflerem.
Kim jest?
Ten, kto podpowiada, co masz powiedzieć.
Tak. Tak, dokładnie.
No, i on tutaj nam cały czas...
Dokładnie o to chodzi. O, Błażej robi przymiarki. Tak jest, to trzeba zrzutować.
Ale będzie to powtarzał? Będzie to powtarzał? No tak, no mamy 3 próby, no nie?
Tak, myślę, że będzie. Niestety z Filipem to już trzeba walczyć najmocniejszymi wsadami. Nie ma innej opcji.
No tylko chyba na moc, na moc.
Wow! Zrobił! Wow!
No, mamy czarnego konia?
Nie spodziewałem się z kozła J. Richa. Ej! Nie spodziewałem się! Nie spodziewałem się!
Czarny koń!
Zaskoczył mnie, zaskoczył mnie. Filip ma konkurenta.
No. Jakie noty były? Bo nie zwróciłem uwagi.
Jeszcze raz, proszę.
Jakie były noty, bo nie zwróciłem uwagi?
Dziewiątki, chyba jakaś ósemka nawet się pojawiła, ale troszkę nisko, ale dziewiątki jak najbardziej.
Okej.
Może gdyby było to w pierwszej próbie, to bym dał dziesiątki.
No dobra, zobaczymy.
Ale teraz mogę wstać. Pozwolę sobie wstać. Można powiedzieć, że próbuję slingshota. Slingshota od deski. Aczkolwiek próbuję slingshota od deski nie ze swojego naskoku.
Czy on to zrobił w finałowym w Krakowie, no nie? Jak byliśmy.
Tak, dokładnie. Tylko teraz on robi to z naskoku prawa-lewa.
Tylko tu... Tak, no i ma, no tutaj jest całkiem, no ma łatwiej tutaj to zrobić, teoretycznie.
Więcej miejsca oczywiście, jeśli chodzi o nabieg, ale też wiatr.
Ale tam też się męczył troszkę.
Aż bym kabel wyrwał!
Wow! Uuu, pięknie!
Pięknie, pięknie, no i zobaczymy.
Pięknie!
Dziesiątki, dziesiątki.
Ej! Najlepsze w tym jest to, że on to robi nie ze swojego naskoku. On skacze z naskoku lewa-prawa. To jest zrobione z naskoku prawa-lewa.
Ale to zaproponował zmianę w treningu, że tak to robi teraz?
On jest po prostu tak wszechstronny, że skacze z każdej możliwej techniki. Przede wszystkim tak skaczą dunkerzy, którzy mają zaplecze koszykarskie. On grał wiele lat w Stanach, wyjechał do Stanów, grał w koszykówkę.
Tak, grał, tak.
Dlatego piłka nie jest mu obca.
Ampy w ampach też cały czas aktywnie.
Lipek tak samo, Lipek z kozła i ze wszystkiego potrafi wsadzać.
Zrobi wszystko, no nie?
Dokładnie.
No, jest to chyba kolejna postać na naszej mapie dunkerów, no nie?
Także... Ej, naprawdę powiem wam, że nie spodziewał...
Fajny konkurs, fajny konkurs.
Fajny konkurs! Nie spodziewałem się, że aż tak dobrze będzie.
Poza tym, że my jesteśmy fajni, to dunkerzy są fajni.
No, prawie jak my. Błażej przymiar.
I co teraz Błażej?
Albo pompka. Dobra, siadamy.
Siadamy, siadamy, bo wyrwało nas krzeseł i stoimy.
Wstajemy. Tak jest. Wstajemy tylko jak jest potrzeba. Albo jak nam się chce do łazienki.
No potrzeba i łazienka to to samo chyba.
Chociaż to by się zdarzyło raz nie wstać.
Uważaj!
Uuuu.
Co to było, bo ja się nie znam.
Szczerze, ten wsad widziałem, jak robił Błażowej. Pod nogą, tyłem, dwoma rękami. Aczkolwiek nie wydaje mi się, że mu się to uda. Zresztą, przy tamtym wsadzie też mówiłem, że mi się nie wydaje.
No, dwa razy żeśmy mówili, że...
Ale próbuję bardzo trudny wsad.
A na razie Błażej tutaj dojeżdża, jak to mówią.
Tak, ale warto, żeby Błażej nie spudłował wsadu, bo to wymusi presję na Filipie. Wtedy zobaczymy coś mega grubego.
No i Błażej, druga próba.
Reprezentant Iwonicza Zdroju. O, dociągnął już dociągnął do obręczy, ale brakuje.
Obawiam się, że może mu braknąć prób.
Ostatnia próba. Ostatnia próba.
A, czyli tutaj obliczone na dwie jednak.
Gdybym był Błażejem, chociaż wiadomo, inaczej się mówi, jak się komentuje z boku, a inaczej się robi, jak się jest na boisku.
No tak, no my jesteśmy tak starzy, że my mamy powiedzenie, co by było, gdyby babcia miała wąsy.
Co by... Dokładnie. A nie ma? Nie ma wąsów?
No teraz pewnie więcej babci ma wąsy.
No i spójrzmy. 3-6. Nie, niestety nie, to nie próba.
Nie. Nie. Ale to nie próba. To nie próba! To nie próba, nie.
Tak, niestety, to będzie zaliczone jako próba.
A jednak. Jednak. No i jak to mówią, mamy po ptokach.
Mamy po ptokach, aczkolwiek, jako że liderem jest Filip, to Filip zamknie teraz konkurs, podejrzewam, że w takim stylu, że wszyscy wybuchną tutaj.
Aczkolwiek Filip jest ambitny.
Bo ja wyczuwam 360 skupa.
Chciałbym, żeby wybuchła ta kulka z lotto.
Ja wstaję. Ty nie musisz, bo jesteś stary, ale ja wstaję.
Nie jestem tak stary jak ty. Dobra.
Filip, Filip!
Filip, Filip.
Tak, tak. Patrzcie na to. Nie. To będzie 360 skup. Jeden z lepszych wsadów, jakie możemy zobaczyć obecnie.
Jak to mówią, jedziemy z tym.
Ogień!
Jadymy durś.
Wow!
Chory pastor!
Muszę coś powiedzieć, ale Filip bardzo z buta wszedł do top 3 najlepszych dunkerów w Polsce.
Tak no.
Grabolipek i Filip.
Tak. No i mamy kolejną 50.
Właśnie! Tak jest!
Lubimy 50.
Rubi... O tak! O tak!
Piękne ujęcie od Easy'ego mamy. Easy! Jak ten konkurs ci się podoba?
Tu jest bardzo! Tak jest!
No, szczerze mówiąc, poziomem konkursu jestem zaskoczony. Wsadami Filipa nie, bo obserwujemy jego progres już od dawna. Chciałem konkretną 3-6, widziałem konkretną 3-6. 3-6 scoop to jest jeden z lepszych wsadów, które widzimy, no nie tylko na polskich, ale i na światowych konkursach. Wow, szacun. Filip, szacun, Grabolipek, watch out.
Dokładnie, także mamy nadzieję, że zobaczymy jeszcze konfrontację Grabo, Lipka i Filipa na takim póki jeszcze skaczą, na takim neutralnym gruncie.
No, póki jeszcze skaczą. Tak, tak, no. Myślę, że z Grabą na pewno, nie wiem jak tam Lipek, ale myślę, że fajnie by było zrobić konkurs między nimi.
No i co? Podsumowując, naprawdę dobry konkurs. Wbrew pozorom mało pudeł na cały konkurs.
No i debiutanci się nie spalili. No może Jarek trochę, ale najstarszy też był, więc może pierwszy też taki jego konkurs, no.
Nie spalili się, było bardzo spoko. No nic. Dziękujemy wszystkim, którzy nas słuchali.
Tak, polecamy się na przyszłość, zapraszamy do współprac.
Dokładnie. Oczywiście.
Możemy robić takie konkursy wsadów co weekend.
Jeśli jesteście zainteresowani wsadami, zapraszam na Instagrama, YouTube'a, TikToka i wszystko, co ma w nazwie Hadzbe.
Tak. Wszystko, co ma hadzbe, na pewno traktuje o wsadach. Dziękuję bardzo za ten zawodowy komentarz.
Dziękujemy bardzo.
No i zaraz będą półfinały i jedziemy dalej z tym turniejem.
Do usłyszenia. Do usłyszenia już niebawem. Siema.
Tak.